Piotr Wasześcik, witam ze studia Telewizji Mazury. Moim dzisiejszym gościem jest pan burmistrz Ostródy, Rafał Dąbrowski. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze. Dzień dobry państwu.
Panie burmistrzu, no to już prawie 7 miesięcy, jak został pan wybrany, powierzono panu tą zaszczytną funkcję. Czy pana oczekiwania związane z tą pracą mocno odbiegały od tego, co pan zastał?
No, muszę powiedzieć na wstępie, że przede wszystkim nie jest to łatwe zadanie zarządzać Ostródą. Jest na pewno bardzo satysfakcjonujące. Spodziewałem się na pewno tego, że będzie dużo pracy, że będzie dużo wyzwań, ale też, że będzie wiele satysfakcjonujących momentów. Myślę, że jako osoba, która też te kilkanaście lat temu oglądała, jak to było być burmistrzem z perspektywy syna swojego ojca Olgierda, to jest to mniej więcej to, czego się spodziewałem.
Czy być synem burmistrza w takiej pracy pomaga, czy przeszkadza?
Oj, tu może paść jedna z takich najczęściej padających w tego typu trudnych pytaniach odpowiedzi. To zależy. Jest na pewno wiele momentów, w których to pomaga. Pamięć o moim tacie jest wciąż żywa i wielu Ostródzian bardzo dobrze wspomina te czasy, w których zarządzał miastem. Z drugiej strony to jest też postawienie sobie bardzo wysoko poprzeczki, bo jeżeli chciałbym chociaż w pewnej części, a liczę na znacznie więcej, <clears throat> zarządzać Ostródą tak, jak robił to w przeszłości mój tata Olgierd, no to faktycznie wtedy jest do czego dążyć i jest do czego zmierzać i z czym się mierzyć. Ale myślę, że raczej więcej jest takich momentów, w których jest to pewnego rodzaju bodziec na plus, aczkolwiek my też jesteśmy, czy byliśmy zupełnie inni i mamy trochę inny na pewno styl zarządzania czy komunikacji, także no, nie jest to takie pytanie, na które można jednoznacznie odpowiedzieć, ale nie przeszkadza.
Da się zauważyć, że no bardzo wysoko, a może numerem jeden nawet pozwolę sobie na takie stwierdzenie, jest Ostróda. Tak jak kiedyś zapytałem, no nieformalnie pana burmistrza o to, czy rzeczywiście nie przeszkadza to w życiu osobistym.
O, no, na pewno jest tej Ostródy bardzo dużo w moim życiu i znalezienie tego balansu nie jest czymś prostym. Myślę, że to nie jest tylko mój problem, ale jest to taki temat, o którym bardzo często rozmawiam też w gronie zaprzyjaźnionych samorządowców, tych, którzy wkładają bardzo dużo serca w swoją pracę. No, Ostróda jest niezwykle ważna, istotna i Ostróda dla kogoś, kto zajmuje się samorządem, taka być powinna, bo to właśnie nasze miasto powinniśmy mieć jako tę jedną z pierwszych myśli po obudzeniu, aby dobrze nią zarządzać. No, ja staram się mimo wszystko, mimo tego, że pokazuję, jak ten samorząd wygląda od kuchni każdego dnia, to jednak tego życia osobistego z tym samorządowym za bardzo nie mieszać.
Przejdźmy trochę do szczegółów. Co się zadziało przez te 7 miesięcy, co się udało, a czego się nie udało zrealizować?
No, jest na pewno kilka rzeczy, z których jestem bardzo zadowolony. To są w zasadzie podstawy tego, o czym też mówiłem w trakcie kampanii wyborczej i w trakcie początku kadencji, odbudowa tych relacji na tym naszym trójstyku tych trzech najważniejszych samorządów, ale wychodząc też dalej z samorządem wojewódzkim i z rządzącymi na szczeblu krajowym. Myślę, że to nam się udaje i to ma też taki realny efekt dla mieszkańców naszego miasta i okolic, bo przecież efektem tego jest między innymi to porozumienie, które jeśli wszystko pójdzie ok w powiecie, będziemy mieli od nowego roku dotyczące sprzątania i utrzymania ulic również powiatowych w mieście. Wtedy jeden podmiot, czyli samorząd miejski, będzie tym się zajmował. To jest coś, czego nie dało się wypracować przez kilka ostatnich lat.
Ale też będzie łatwiej chyba kontrolować.
Będzie łatwiej kontrolować i my wiemy, że chcemy to zrobić, bo widzimy jakby stan tej też czystości na ulicach miejskich, ulicach powiatowych i chcielibyśmy, żeby ten standard tego był jak najwyższy, bo na tym też bardzo zależy mieszkańcom naszego miasta, dlatego bardzo cieszę się, że udało nam się dojść do porozumienia z panem starostą, z powiatem i że od stycznia będziemy mogli krok po kroku już oficjalnie zmieniać ten stan czystości w Ostródzie i sprawiać, żeby było w niej lepiej. Te realne efekty to też na przykład autobus na widok na Kajkowie, który pojechał w końcu, mowa o autobusie komunikacji miejskiej. To są też kolejne plany związane z tym, co będziemy robić w kwestii komunikacji miejskiej w gminie. Tutaj pałeczka leży bardziej po stronie Urzędu Gminy, no ale to są już realne, pomimo kilku miesięcy, efekty tej dobrej współpracy. Sporo innych kwestii, jak chociażby to uruchomienie po latach wyciągu do nart wodnych, którego oczekiwali mieszkańcy, jak procesy inwestycyjne, nad którymi pracujemy, Polsko-Szwajcarski Program Rozwoju Miast, czy programy kanałowe, one za pewien czas będą już w tej przestrzeni publicznej oficjalnie się pojawiać jako rozpoczynające się inwestycje. Na razie pracujemy nad procesami dokumentacyjnymi, no ale będą to realne efekty. Trzeba dać temu wszystkiemu jeszcze odrobinę czasu, ale Ostródzianki i Ostródzianie zauważą tę dobrą zmianę i tę Ostródę od nowa.
Wspomniał Pan o tych programach kanałowych. Tam jest dosyć sporo pieniędzy. Na jakie fundusze może liczyć tutaj Ostróda?
No bo to przede wszystkim kilkanaście milionów na remont zamków z jednego z programów kanałowych, na zagospodarowanie również części <clears throat> nabrzeża. Będzie to duża inwestycja, aczkolwiek gdybyśmy tak chcieli całkowicie, bo my będziemy budować w Ostródzkim Zamku Izbę Pamięci kanału Ostródzko-Elbląskiego wraz z szeregiem działań mających na celu remont, przystosowanie tego naszego centralnego, można by powiedzieć, w mieście obiektu do potrzeb osób z niepełnosprawnościami.
A czy to jest dokonkretyzowane już? Co konkretnie będzie zrobione?
Tam jest szereg rozmaitych działań. Będziemy opracowywać niebawem taki dokładny, szczegółowy projekt i te środki mamy z tych wojewódzkich funduszy poprzez Związek Kanałowy już, można by powiedzieć, pewne. Wystarczy nam się dobrze do tej procedury przygotować. Dodatkowo to jest też program Kanał Velo, gdzie wraz z kilkunastoma innymi gminami pracujemy nad koncepcją ścieżki dookoła całego kanału Ostródzko-Elbląskiego, której fragment będzie, ścieżki rowerowej oczywiście, której fragment będzie przebiegał przez Ostródę. Także w tym programie, w tych programach kanałowych jest sporo dla naszego miasta. Tam są również inwestycje dla samego kanału, które też na pewno będą dla nas na plus, no bo przecież to właśnie żegluga ostródzko-elbląska jest głównym przewoźnikiem po kanale, więc im on będzie w lepszym stanie, tym też lepiej dla kondycji samej żeglugi. Także jest sporo różnych, rozmaitych zadań, nad którymi obecnie pracujemy. Ja wiem, że część mieszkańców chciałaby być może jeszcze więcej takich namacalnych efektów tu i teraz. One są, bo przecież już udało nam się skończyć lub rozpocząć kilka inwestycji drogowych, udało nam się wyremontować nie dwa, jak pierwotnie zakładano, a trzy orliki i oddać je do użytku mieszkańcom kilka miesięcy wcześniej niż to pierwotnie było w planach. Także jest tych zadań całkiem sporo, ale będzie ich jeszcze więcej. Tylko ta perspektywa, o której mówimy, w której Ostróda stanie się takim, no, nazwijmy to, placem budowy, to jest jeszcze te parę miesięcy, ten rok, kiedy dopiero będziemy przygotowani już od A do Z na te wszystkie procesy, które przed nami.
Czy w związku z tymi planami na zamku to biblioteka znajdzie nową swoją siedzibę?
Tak, chcemy, żeby Biblioteka Miejska w Ostródzie zmieniła siedzibę, żeby przeniosła się do budynku po tak zwanej Małej Czwórce. Chcemy tam stworzyć takie centrum multimedialno-biblioteczne.
Nazwa ostateczna tego miejsca jeszcze jest przed nami do wymyślenia, ale chcemy, żeby biblioteka była w miejscu przede wszystkim dostępnym dla wszystkich, bo dziś jest problem dla zarówno osób starszych, jak i osób z niepełnosprawnościami, aby w ogóle do tej biblioteki się dostać. No i żeby była takim miejscem, które tętni życiem cały rok. Dziś mamy fantastycznych pracowników w bibliotece, którzy naprawdę pracują na 120% i wymyślają mnóstwo ciekawych akcji, ale ta lokalizacja ich trochę blokuje. Także jeżeli stworzymy w tej małej czwórce takie miejsce, które będzie przyjazne, które będzie nowoczesne i będzie odpowiadało wszystkim potrzebom, no to na pewno też będziemy mogli pracować nad tym, żeby biblioteka była nie tylko takim miejscem, do którego przychodzi się po książkę, ale była miejscem, które tętni życiem całym rokiem, a z tą naszą fantastyczną ekipą z biblioteki na pewno nam się to uda. Jednocześnie trwają ostatnie prace koncepcyjne, dokumentacyjne związane z rozbudową dużej czwórki, bo to nie jest tak, że my będziemy po prostu zmieniać tę małą czwórkę, bo to jest jednocześnie połączone z taką kompleksową rozbudową budynku dużej czwórki, gdzie te wszystkie dzieci z klas 1-3 dostaną swoje osobne skrzydło z osobnym wejściem, nowoczesny, fajny budynek, nie rozlatujący się tak jak dzisiaj ta mała czwórka i raptem 200 metrów dalej.
Zanim jeszcze zmienimy temat, bo chciałbym zapytać, z czego to sfinansujemy, bo wiem, że już budżet został chyba przekazany do RIO, czyli jest przygotowany, ale zapytam, w związku z tymi funduszami i planami dotyczącymi i miejscowości, i samego kanału, co się stało z projektem wpisania go na listę dziedzictwa UNESCO?
No, to jest bardzo długi, skomplikowany temat, taki wielotorowy. Ta procedura jest procedurą na lata i procedurą, którą ja jako nie tylko burmistrz Ostródy, ale też przewodniczący zarządu naszego Związku Gmin i Powiatów Kanału Elbląskiego i Pojezierza Iławskiego chciałbym podjąć, ale tam jest cały szereg rozmaitych zadań. Pamiętać trzeba, że no głównym podmiotem muszą być Wody Polskie, bo to one są jakby tym podmiotem, który zajmuje się kanałem samym jako takim. Myślę, że warto pracować nad tym, aby w przyszłości ten kanał na tej liście Światowego Dziedzictwa UNESCO się pokazał, no bo jest to miejsce wyjątkowe. Jest to miejsce, którego nie ma takiego drugiego na świecie, nie ma też drugiego tak wyróżniającego się punktu w tym naszym tutaj subregionie ostródzkim. Myślę, że jest to też jeden z najważniejszych elementów całych Warmii i Mazur, może nawet i kraju. Dlatego powinniśmy jak najwięcej...
A może Europy i świata?
Może to jest jedyne takie miejsce na świecie, więc mówimy o czymś naprawdę unikatowym i taki wpis na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO mógłby być kolejnym bodźcem do rozwoju dla naszego regionu i na pewno jestem za tym, żeby nad tym pracować, ale Tak jak mówię, temat jest jeszcze na takim początkowym etapie, więc co z tego wyjdzie, zobaczymy.
No ale tym bardziej, że ma pan u boku zastępcę, specjalistę z tej dziedziny, pana Cezarego Wawrzyńskiego, który jest ekspertem.
No, to prawda, myślę, że na całym świecie moglibyśmy nie znaleźć większego eksperta od szeroko rozumianych kanałów.
Przejdźmy teraz do budżetu. No, został złożony, jaki on będzie? I to jest po pierwsze chyba pierwszy pana burmistrza budżet.
To prawda. Myślę, że ten budżet, który będzie w najbliższych dniach też dyskutowany przez radnych na komisjach i niebawem głosowany na sesjach, jest dobrym budżetem. W samorządzie lubimy mówić o tym, że wszystko jest trudne, że jest ciężko, że trudno zapiąć te wszystkie kwestie budżetowe, no bo tak trochę jest. Jeden z znajomych samorządowców ukuł takie powiedzenie, że samorząd to jest trochę takie zarządzanie biedą, bo trzeba w wielu różnych miejscach ucinać, żeby mieć na rzeczy, które muszą się wydarzyć i które trzeba koniecznie zrealizować. I tak trochę przy konstruowaniu budżetu faktycznie jest. Ale uważam, że to jest dobry budżet, bo jest to budżet, w którym mamy kilkadziesiąt pozycji inwestycyjnych, a dodatkowo mogą pojawiać się kolejne w zależności od tych naszych programów zewnętrznych. Jest to budżet, w którym mamy przygotowane propozycje między innymi dokumentacji wielu różnych ulic w Ostródzie, które były przez lata zapomniane, bo trzeba pamiętać o tym, że aby móc na przykład postarać się o środki zewnętrzne na chociażby remont czy przebudowę drogi, to najpierw trzeba mieć w szufladzie, można powiedzieć, dokumentację tej konkretnej ulicy, tego konkretnego miejsca. I my teraz chcemy stworzyć jak najwięcej tych dokumentacji na rozmaite miejsca w Ostródzie, tak aby gdy pojawią się środki chociażby w Urzędzie Wojewódzkim, móc śmiało po nie sięgać i wtedy szukać tych dalszych środków na wkład własny, ale ze wsparciem zewnętrznym jest na pewno dużo, dużo prościej. Także jest to naprawdę niezły, moim zdaniem, jak na to, co mamy, dobrze skonstruowany budżet. Budżet, w którym wielokrotnie zwiększamy środki na czystość na ostródzkich ulicach, na to, aby wreszcie w Ostródzie było tak, jak jeszcze kilkanaście lat temu, kiedy mówiło się, że można tutaj, mówiąc kolokwialnie, jeść z chodników. Oczywiście możemy postawić też i kosz przy koszu na całej długości miasta i sprzątać je codziennie, ale jeśli mieszkańcy nie wezmą współudziału w tym i nie będą też tej czystości zachowywać, to tutaj też będzie kłopot, ale no my zrobimy wszystko z naszej strony, żeby było czysto, schludnie, porządnie, żebyśmy mogli być tą perłą Mazur przez 12 miesięcy w roku i w każdym punkcie naszego miasta.
A skatepark ostatnio odwiedził nas pan wiceminister sportu. Padło ciekawych wiele sformułowań, a w rzeczywistości jak to wygląda?
Powiem tak, czekamy w trakcie naszej dzisiejszej rozmowy, bo ona jest z pewnego odtworzenia, w związku z tym czekamy na decyzję ostateczną Ministerstwa Sportu, na protokół z posiedzenia komisji, na której prawdopodobnie był dyskutowany nasz skatepark. Mogę tak enigmatycznie tylko powiedzieć, że jeżeli wszystko pójdzie po naszej myśli, a wiele na to wskazuje, to ten skatepark w Ostródzie w końcu powstanie i to szybciej niż później.
A lokalizacja jest już znana?
A koło szkoły podstawowej numer 3, tej hali MOS, chwilowo wyłączonej z użytku, mamy tam duży plac, który będziemy chcieli krok po kroku zmieniać w takie jedno z naszych centrów sportu, tak aby dzieciaki z trójki miały dobre, godne warunki do nauki WF-u, ale też tak, aby mieszkańcy naszego miasta mogli z tej infrastruktury korzystać.
Temat się zrobił tej hali MOS dość kłopotliwy i nawet powiem śmierdzący.
No, powiem, a śmierdzący to jest od 40 lat i to trzeba sobie powiedzieć, ale no, my jako pierwszy samorząd podjęliśmy tak szeroko zakrojone kroki, żeby dokładnie dowiedzieć się o tym, co dzieje się z halą MOS, żeby zweryfikować zarówno te legary nieszczęsne i to, co się w nich znajduje i te pozostałości tych substancji, które tam były, sprawiły, że kolejnym krokiem było podjęcie po raz pierwszy bodaj w historii badań powietrza. Okazuje się, że jest niewiele miejsc w Polsce, które badają, instytucji, które badają powietrze. Znaleźliśmy taką, przeprowadziliśmy te badania i okazało się, że no, przede wszystkim problem jest właśnie w tym zapachu, bo same te badania, choć jeden ze wskaźników jest przekroczony, one nie wyszły tak tragicznie, więc jeden wskaźnik jest przekroczony, więc oczywiście ja, dbając przede wszystkim o Ostródzianki i Ostródzian, zdecydowałem się na czasowe wyłączenie tej hali. I obecnie pracujemy nad rozwiązaniem takim z jednej strony tymczasowym, czyli na poprawie, <clears throat> jak to mówi inspektor sanitarny, warunków aerosanitarnych w tej hali. Po tym przeprowadzimy kolejne badania i zdecydujemy, co będziemy robić w przyszłym roku z halą MOS, bo równolegle do tego, i na to też są zabezpieczone środki w budżecie, będziemy pracować nad dokumentacją nowego obiektu, takiego, który gdy już go zbudujemy, to o tym zapachu i o tych problemach zapomnimy. Ale trzeba też myśleć o tym, co w międzyczasie, aby nie pozbawiać ostródzkich uczniów i ostródzkich klubów sportowych możliwości trenowania, ale z drugiej strony, aby to było bezpiecznie i w jak najlepszych warunkach.
Chciałbym jeszcze wrócić do tematu budżetu, bo nie usłyszałem, jaki on jest, na jakim poziomie.
O, jest na najwyższym w zasadzie poniekąd od dawna, bo to jest 200 kilkanaście milionów złotych. To też jest związane z tymi zmianami w finansowaniu samorządów, które były w ostatnim czasie szeroko dyskutowane w Warszawie. No, jest to, tak jak już mówiłem, no naprawdę niezły, niezły budżet. Tu z perspektywy mieszkańca ma to mniejsze znaczenie, jakby czy to jest 190, czy tam 218 milionów, bo liczy się to, czy ten budżet przyniesie konkretne rozwiązania, czy przyniesie konkretne procesy, czy to inwestycyjne, czy w przypadku Ostródy my stoimy przed wieloma pracami naprawczymi. Tym była naprawa wyciągu do nart wodnych, którą przeprowadziliśmy. Tym będzie między innymi naprawa hali Ostródzkiego Centrum Sportu i Rekreacji, tej przy Kościuszki, bo tu też musimy do tego procesu przystąpić. Renowacja budynku przy Sienkiewicza 15. Także jest wiele zadań takich, które sprawiają, że jakby nie rozpoczynamy budowy nowych rzeczy, tylko chcemy zadbać o to, co mamy, co też było jednym z punktów programu.
Dobrze. Jak już pan o tym wspomniał, to jeszcze dopytam. A co się stało z tymi tematami dotyczącymi wypłaty odszkodowań, na przykład za zerwane umowy, bo tam też były dosyć spore pieniądze. Czy one urzeczywistniły się i trzeba było to zapłacić?
I to też nas czeka, bo na przykład w kwestii basenu, o czym mogę mówić, bo tu zawarliśmy już ugodę, no to lwią część tego odszkodowania, znaczy odszkodowania, czy opłaty, którą byliśmy winni po prostu firmie, plus niestety wieloset tysięcznych odsetek zapłaciliśmy w tym roku, ale jak ktoś uważnie spojrzy w budżet, to zobaczy tam taką pozycję dotyczącą modernizacji czy remontu basenu, która na przyszły rok jest wciąż zadaniem, za które musimy zapłacić ponad 1 000 000 złotych i się zdziwi, no jak to przecież nie ma żadnej modernizacji basenu, no ale to są właśnie te kwoty tego odszkodowania, znaczy nie tyle odszkodowania, tylko kwoty wynikające z tej ugody, którą zawarliśmy.
Ale ona jest dużo, z tego co słyszę, dużo mniejsza niż była na początku.
Tak, to prawda, bo nam udało się naprawdę nieźle ponegocjować z firmą, bo gdybyśmy ciągnęli do samego końca ten proces i gdybyśmy tej ugody nie zawarli, to najprawdopodobniej wedle wszelkich wskazań zapłacilibyśmy przynajmniej 500-600 tysięcy więcej, a może nawet jeszcze więcej. Także no, udało nam się na szczęście i tutaj też ukłony dla radnych Rady Miejskiej, którzy uczestniczyli również w tych negocjacjach. To też jest duża zmiana w porównaniu do tego, co działo się w ostatnich latach, bo ta współpraca z Radą jest naprawdę dobra.
I dzięki temu, że w tych negocjacjach uczestniczyliśmy wspólnie, że te działania podjęliśmy razem, no to udało się wypracować kompromis.
Na zakończenie naszej rozmowy chciałbym jeszcze zapytać o zwolnienie dyscyplinarne pana dyrektora <laughs> OSiR-u, bo proszę wytłumaczyć widzom, bo mamy po prostu zapytania, na czym to polega, że sąd wprowadził zabezpieczenie, a przecież dyrektor nadal przecież nie świadczy usług, bo pan podjął taką decyzję.
Tak, no, samorząd składa się też z wielu takich decyzji, które trzeba tu i teraz podejmować. Taką decyzją była decyzja o zwolnieniu ze świadczenia pracy dyrektora. Tam nie chcę mówić też zbyt wiele, bo toczą się procesy, ale generalnie dyrektor OSiR-u został zwolniony dyscyplinarnie, tak, zarządzeniem burmistrza. Sąd Pracy w Ostródzie wydał zabezpieczenie. To nie jest decyzja mówiąca o tym, że to zwolnienie było dobre czy złe. Taka decyzja oczywiście po tym, jak pan dyrektor się odwołał, będzie dopiero wydana, ale na czas trwania procesu naszym zadaniem było przywrócenie na ten okres dyrektora do pełnienia funkcji, do wyroku.
Do wyroku, tak? Do czasu wyroku.
No, czy i kiedy ta sprawa się rozwiąże, to musimy poczekać na wyroki. Nie chcę jakby ich ferować, bo też nie ja od tego jestem.
I ostatnie pytanie, wchodzimy w okres przedświąteczny. Czy Ostróda będzie wyglądała inaczej, bądź będzie bardziej rozświetlona?
No, my uznaliśmy, że lepiej może mniej, a lepiej, więc zamówiliśmy kilka dużych nowych instalacji, które pojawią się w mieście. Staramy się też i staraliśmy się też zadbać o te, które już są, bo tutaj też był spory kłopot, bo duża część z nich leżała przez cały rok pod chmurką, a do tego też nie będziemy chcieli doprowadzać w kolejnych latach. Będziemy chcieli, żeby te instalacje, które już mamy, były w jak najlepszym stanie. No na pewno będzie ładniej i ciekawie od 6 grudnia. Oczywiście ja chciałbym, żeby było jeszcze więcej i jeszcze bardziej kolorowo i jeszcze bardziej świątecznie, ale powiedzmy, że tak jak już wspominałem, trzeba mierzyć w samorządzie siły na zamiary i trzeba też bardzo rozważnie podchodzić do tego budżetu, ale wierzę, że będzie naprawdę kolorowo i atmosfera świąteczna w Ostródzie będzie jak najlepsza.
Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję panie redaktorze, dziękuję państwu.
Moim Państwa gościem był Rafał Dąbrowski, burmistrz miasta Ostródy.